Co tam u mnie? Dobrze, a nawet bardzo dobrze, a nawet bardzo dobrze, tak, także dzięki, dzięki. A tak serio to siemano, witam Was Penchard w kolejnym odcinku, na który zamysł mam taki, że po prostu opowiem Wam, co ciekawego zmieniło się w moim retrokoncie. Później powiem Wam, co ciekawego zamierzam jeszcze zmienić w swoim retrokoncie, a później opowiem Wam, jakie zmiany nastąpiły na kanale. I jeszcze później opowiem Wam, jakie zmiany zamierzam wprowadzić na kanale, czyli generalnie dziś będzie odrobina gadania, czyli dla jednego fajnie, a dla drugiego no troszeczkę nudno. Niemniej jednak zaczynajmy. No dobra, zanim zaczniemy, krótka informacja, bo zmiany, jakie nastąpiły w moim retrokoncie, były już umieszczone na zdjęciu, które to zdjęcie zamieściłem na fanpage'u. Na fanpage'u, który ogląda raczej mała liczba osób. Parę osób widziało to zdjęcie, także parę osób wie, co tutaj się zmieniło, a większość tak naprawdę nie wie. Jeżeli ktoś byłby zainteresowany, oczywiście może odwiedzić mojego fanpage'a na Facebooku. Link będzie gdzieś pod spodem, w opisie pod tym filmem. Generalnie tam wieje nudą, także nic specjalnego tam się nie dzieje, ale czasami coś wrzucam, a to, co wrzucam, to i tak wieje nudą. Generalnie jest tak samo jak na tym kanale tak naprawdę, także nie ma się co spodziewać tam cudów, nie? Cholera, jestem profesjonalnym youtuberem, mam chwalić wszystko, co robię, a ja ciągle psioczę. To jest normalnie jakiś fenomen, jakiś fenomen. No dobra, w każdym razie, jak ktoś jest zainteresowany, może odwiedzić fanpage i sobie coś tam czasami zobaczyć. A teraz zaczniemy tutaj przegląd zmian w moim retro koncie. Po prostu wezmę kamerę w dłoń i oprowadzę Was, co tutaj się zmieniło, a później powiem Wam, co jeszcze zamierzam zmienić. Także będzie troszeczkę gadania. Lecimy z tematem. No dobra, a więc zaczynamy od stanowiska gracza. Tutaj mojego stanowiska, na którym gram. To, co się zmieniło. Generalnie ten stół jest ze mną od początku, także to jakby się nie zmieniło, ale tutaj pod ścianą stał rządek gier, amigowych oryginałów. One stąd poszły, zostały przeniesione w inne miejsce. Co to dało? Zwiększyło mi się troszeczkę miejsce na moje komputery, tak? Na Amigę 1200 w tym wypadku tutaj, ale mam tyle miejsca, żeby teraz postawić Commodorka ze stacją dysków, czy tam z magnetofonem i to się wszystko bez problemu tutaj mieści. Zawsze moje komputery wystawały gdzieś poza obrys tyle. Teraz się wszystko mieści. Musiałem tutaj zrobić porządek, także zrobiło się troszeczkę tutaj goło, no ale jest lepiej. Teraz według mnie jest lepiej, wszystko tutaj jest jak ulał, pasuje. Graberek został bez żadnego, ale ten telewizor, na który na początku parę osób psioczyło, że retro kąt, retro sprzęty i taki telewizor LCD, ale teraz nikt go nie widzi, bo używam grabera, kiedyś nagrywałem <laughs> z tego telewizorka, także spoko, nikt go nie widzi, jest dobrze, a mi służy bardzo fajnie, ma multum złącz, jestem z niego bardzo zadowolony. Także u góry zostały to, co było tutaj gry.
Które zostały. Mamy kilka kartridży na Atari 65xe, kilka kartridży na Atari 2600, całe multum gier na Sega Master System, taki tutaj rządek. Jest parę gier na Sega Mega Drive, wiadomo, tutaj ten gościu taki, panopek. Pod spodem mamy też jakieś gry na Sega Mega Drive, składanka Pencharda i kilka amigowych oryginałów, które się tutaj ostały jeszcze i nie tylko amigowych oryginałów. Także tak to się prezentuje, to zostało tutaj u góry jakby bez zmian. Na dole mam tutaj takie małe coś i tutaj zawędrował arcade stick od nxarcade.pl, bez Penchard, bardzo fajny arcade stick, było o nim już to nieco. No i oczywiście Score Master tutaj też trafił, znalazł swoje miejsce, także pasuje jak ulał, naklejka, wiadomo, Architect, no jasna sprawa. Tam oświetlenie, które czasami używam, nie wygląda to, także idziemy dalej, nie ma sensu. Moje krzesełko. Na krzesełko tutaj pisał Markus, że takie trochę kijowate te krzesełko, no ale spoko, to jest kącik retro, krzesełko jest retro, tutaj wszystko gra jakby bluza tam, nieważne. Lecimy dalej z tematem. Drobna poprawa oświetlenia i lecimy. Jak widzicie, wszystkie oryginały trafiły tutaj, no prawie wszystkie. Rządek oryginałów tutaj jest. Taką oto zdobyłem sobie szafeczkę pod telewizor i na niej sobie poustawiałem wszystkie te swoje rzeczy. Wszystkie to może nie, ale część. Jest to fajnie, tutaj się spasowało, jest takie niskie, także jest jak najbardziej ok. Mamy Sega Mega Drive, która jest ze mną od samego początku prawie i z kartridżem 112 in 1, który to kartridż dostałem od Jarka, o nim będzie jeszcze stosowny materiał. Mamy Playa jedyneczkę, którego dostałem od Barbariana. Był używany nieraz, sprawny, śmiga jak zły, bardzo fajnie. Jest moja Amiga 600, mój jakby nie patrzeć topowy model. 600 dopasiona na maksa, jak na 600 przystało zresztą, także tutaj jest też super. No i jest tutaj nie Super Nintendo, tylko NES. NES z załadowanym kartridżem nawet, tak jest. O NESie był jeden odcinek, że go mam i nic więcej później nie było, także nim się jeszcze muszę zająć. Trudno. Pod spodem mamy Amigę 500 w oryginalnej obudowie. Ciekawostka, oryginalna obudowa ma tutaj logo Commodore, ale to Wam pokażę przy okazji Commodore 64. Tutaj mam, może tego nie wiem, czy będzie widać, tu jest PlayStation Fat, a tu jest PlayStation Slim. Do PlayStation Fat mam zamontowany adapter, network adapter z twardym dyskiem 3,5 cala. W środku tak mam kartę pamięci z FreeMC bootem i sobie pykam z tych, no, z gier zapisanych na dysku twardym. Także lecimy dalej. Tutaj jest Atari 65xe, tam jest gdzieś sio2sd, którego nie widać oczywiście, ale jest Atari, stoi, ma swoje honorowe tutaj miejsce. Pod spodem dwie półeczki, tutaj mam wszystkie joypady, jakie mam do konsol. Myszka do Super Nintendo, pady do Super Nintendo, mam pady do Nintendo, do Nintendo. Mam joypady do Segi Mega Drive, jeden joypad, drugi joypad, który kupiłem, ten joypad dostałem od Grześka, tak jest, od Grześka. Ten joypad kupiłem chyba od Motion Rights, jeżeli się nie mylę, także troszeczkę ich tutaj jest. Mam do Playa 2, do Atari 2600 archaiczne pady, no i padziki do konsoli PlayStation, DualShocki i nie tylko. Ten padzik dostałem kiedyś od Cezarego, dostałem dwa pady, jeden był sprawny, drugi nie. Na tym niesprawnym sobie testowałem podpisy.
Swoje, bo gdyż wysyłałem do Doriana kiedyś joypad, podpisywałem i na nim sobie testowałem. To jest pad na części, ale tutaj jest jego miejsce. A i tu jest jeszcze jeden pad pod spodem do Segi, proszę bardzo. Super, także tutaj są padziki. Tutaj z kolei są joysticki. Jeden mój joystick, drugi mój joystick. To jest joystick od Barbariana. To jest kolejny joystick, albo to jest joystick od Barbariana, bo mam dwa takie same. I to jest taki joystick. Taki zestaw oto joysticków posiadam. Także one też mają swoje miejsce. Także szafeczka się prezentuje tako. Jest bardzo fajnie. Lecimy dalej. Tutaj swoje miejsce znalazło Atari 2600 po AV modzie zrobionym u Virgina. Mamy Sega Master System Powerbase, jedyny słuszny model, jeżeli chodzi o Sega Master System, bo tutaj można sobie podpiąć prawda, kabelek RGB, który pasuje też do Segi Mega Drive, tej pierwszej, i to sobie śmiga najlepszy chyba możliwy obraz. Fajna, fajna konsolka. A taka ciekawostka, Atari 2600 jest odpięta od prądu już od dawien dawna, a do dzisiaj patrzcie. I się zapali diodka i za chwilę zgaśnie. Jak kiedyś miałem Atari 2600 za łebka, to było to samo, <laughs> także spoko temat. Tutaj mamy konsolkę od Panku, oczywiście, tą malutką. Tutaj mamy, prawda, Dataset Unit, czyli magnetofon do Commodorka, z którego ogrywam tą składankę Pencharda. O, karton od Atari 65xe, który spoczywa tam na dole, już Wam pokazywałem przed chwilą. Mamy joystick Quickshot 2 Turbo i w środku jest ten joystick. To razem z pudłem, to jest chyba zakup razem z Amigą 600, jeżeli się nie mylę, a jeżeli się mylę, to trudno, ale ten joystick miałem z Amigą 600, może pudło dokupiłem później, nie pamiętam. W każdym razie jest pudełko. No i mamy dwie gierki oczywiście, Little Knight Arthur i Fire Breath i Valkyrie Seuk Trilogy. To są gierki wydane przez Comoda i Amiga Plus, rzecz jasna. Także tu to wygląda tak o, w ten sposób, na takim stoliku sobie to stoi. Też bardzo fajnie, stół kuchenny wykorzystałem w ten sposób ze składanymi blatami. Tak na podwyższeniu całkiem fajnie to wygląda. Tutaj mamy kolejną część gier oryginalnych, amigowych oryginałów i nie tylko zresztą. Ostatnia już część, którą posiadam. Tak to się prezentuje. Tutaj tak sobie to ustawiłem. Niech sobie tak stoi. A co na dzień dobry, tutaj mamy Single Button Games Collection oczywiście od Comoda i Amiga Plus, jasna rzecz. Mam joystick Quickshot 2 Turbo, tak? Quickshot 2 Turbo, nie, Quickshot ten Python taki. To był akurat PC-towy, przerobiony przez Virgina na amigowy, biały, bardzo fajny. No i mamy Commodorka w oryginalnej, prawda, osłonie, bo nie będę ściągał, ta osłona przylega do niego jak wściekła. Oryginalnej osłonie antyprzeciwkurzowej. I jest to, miałem wam pokazać logo oryginalne Commodore, gdzie jest na oryginalnej obudowie. Tutaj, tak samo jest na Amidze. Nie wiem, czy to będzie widać. Jest logo. Takie oto jest logo Commodore. Także tutaj znalazł się Commodorek. W tym miejscu na stole z Ikei. Na tym, no jak to się tam nazywa, jakoś ten stolik, nie pamiętam, nieważne. W każdym razie tak to wygląda. Pod spodem zmieściłem jeszcze Taki oto kontenerek z różnymi pierdołami, że tak powiem, emulatorami, jakimiś joystickami, tam jeszcze kablami i innymi tego typu rzeczami, które używam też na co dzień, podpinam, tam jakieś kabelki są różne i tak dalej, także no to wszystko tak tutaj się prezentuje. Generalnie wszystko, co posiadam z retro sprzętów, prawie wszystko tutaj się zmieściło. To, co się nie zmieściło, a no niestety już nie zmieści się, bo nie mam na to miejsca. A więc tak, to jest końcówka mojej kolekcji, że tak powiem. Mamy oczywiście Xboxa Classica, jasna sprawa, do niego pady, cały osprzęt jest gdzie indziej schowany. Mamy Amigę 500 Red LED, którą dostałem kiedyś od Izdebo, czy ją kupiłem, już nie pamiętam, ale w każdym razie ona tutaj jest. Mamy oczywiście Super Nintendo, które jest ze mną od samego początku, też śmiga, robi jak to jak należy. No i mamy stacyjkę oczywiście do Commodorka 15412 i to jest tak naprawdę wszystko. Wszystko udało mi się tutaj zmieścić w tym kącie. Także tak to się prezentuje. Zrobiłem troszeczkę porządek, ład i porządek, także jest spoko. To, co jeszcze się tutaj nie zmieściło, to oczywiście całe multum kartridży do Super Nintendo. Jest jeszcze cała kolekcja gier do Playa 2, do Xboxa Classica i oczywiście do Playa 1. Cała masa gier na Playa 2 to od Cezarego, także jasna sprawa. To wszystko się nie zmieściło, to jest w innym miejscu, ale to, co się zmieściło, jest tutaj właśnie ładnie wszystko wkomponowane. No i tak to się prezentuje. Dobra, teraz powiem Wam, jaki jest plan odnośnie zmian w retrokoncie. A więc takie nastąpiły zmiany. Generalnie zrobiłem porządek, który jednak <laughs> jest burdlem koniec końców, bo wszystko, co miałem pochowane w szafkach, wywaliłem na zewnątrz, wyeksponowałem i tak to się wszystko teraz prezentuje. Według jednych osób jest fajnie, według innych osób, na przykład mojej mamie jest kiepsko, <laughs> także no trudno, to jest po prostu burdel, który musiałbym posprzątać. Nie mam zamiaru tego sprzątać, bo tak właśnie ma być, ale nie będę nikomu tego tłumaczył, że tak właśnie ma być i tak będzie. Teraz generalnie jeżeli chodzi o zmiany. Jakie zmiany? Jedna zmiana taka mało znacząca dla Was to zmiana tego stołu w końcu. O tym mówiłem. Generalnie stół zostanie wywalony, bo już nogi są tak połamane, że on się ledwo trzyma kupy. Muszę go stąd po prostu wywalić w końcu. Zwykły stary stolik kawowy, zamienić go stołem, który zrobię sam. Po prostu płytę kupię w jakimś markecie budowlanym. Wypełni ona całą tą wnękę tutaj aż do samego końca. Tutaj nie będzie tej szafki. Tutaj jeszcze pójdą sprzęty. Coś tutaj na nim poukładam, bo on będzie troszeczkę większy. I generalnie taka nastąpi zmiana odnośnie tego stołu. Będzie ciut wyższy, ale nie dużo wyższy, bo wszystko tutaj u mnie jest niskie z tytułu poddasza. Z tytułu poddasza tego nie mogę mieć wysokiego stołu, żeby to się jakoś mieścić. To krzesło też jest niskie i tak dalej. Wszystko generalnie jest skomponowane na miarę, nie moją co prawda, ale na miarę tego retrokąta, może tak to nazwę. Także tak to wszystko tutaj zostanie, stół zostanie zmieniony, będzie jasny, jak będę coś pokazywał na tym stole, gazeta albo coś, to będzie lepiej widać, bo nie będzie ciemny. I teraz odnośnie ciemności, ciemnych kątów i tak dalej, ciemnego retrokąta, ta farba, którą widzicie tutaj, zostanie zmieniona. Chcę przemalować cały ten retrokącik na coś jaśniejszego. Myślałem nad farbą po prostu nad odcieniem białym, nad bielą. Wszystko, żeby było białe, tak jak to poddasze, żeby było jednakowo białe. I generalnie, co ty myślicie? Piszcie, co byście proponowali, jaką zmianę, jeżeli chodzi o barwę tych ścian. Coś jasnego, kawowego, jakiś szary to nie, bo to będzie ciemne, nie? Ale jakieś takie barwy, no białe, wszystko białe, nie wiem, jak to będzie się komponować. Chcę po prostu, chodzi mi o to, żeby było tutaj jaśniej, bo te ściany powodują, że robi się ciemno i pomimo tego, że mam tutaj dużo punktów oświetleniowych, jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, to i tak są ciemne kąty. Ja wiem, że może przesadzam, ale są ciemne kąty, których chciałbym się pozbyć, nie? Cieni się nie pozbędę, bo jestem ograniczony w ten sposób. Ale generalnie tego chciałbym się pozbyć, także chcę przemalować ścianę i ona będzie chyba biała. Ale to za jakiś czas, jak będę miał troszeczkę wolnego, się tym zajmę, bo to troszeczkę wymaga niestety roboty. Ta cała struktura taka, która jest zrobiona z tego, z tynku, to ona zostanie, no bo jej się nie będę pozbywał. Nie będę tego kuł, nie będę tego tutaj drapał, po prostu przemaluję. Mi się wydaje, że powinno być ok. Nie będę robił green screenów, bo mam poddasze i cienie spowodowałyby, że ten green screen tutaj nie ma racji bytu. Także zostaną plakaty, zostanie w ten sposób skomponowany retrokąt. Ale będzie przemalowany. Także takie zmiany nastąpią w retrokącie. Jedna jakby nie mająca znaczenia dla Was, a druga mająca znaczenie dla Was, bo będzie lepiej widać. Taką mam nadzieję. Także to jest to. Teraz jeżeli chodzi o zmiany na kanale. Generalnie powiem Wam tak, że zmiany, które może niektórzy zauważyli, już teraz następują. Taką największą zmianą to jest zmiana miniaturek. Rozpocząłem zmianę miniaturek, ale tylko jeżeli chodzi o gameplaye. O gameplaye, bo to są miniaturki gameplay na Amidze, gameplay na Atari, gameplay na Sedze i gameplay na Commodorku i tam tych chyba miniaturek jeszcze nie ma, gameplay na Super Nintendo i tak dalej. I każdy z komputerów ma swój kolor miniaturki, żeby oprócz tego, że tam jest napisane, jaki to jest gameplay, tak to jest skomponowane całkiem fajnie, to z jakiego komputera to jeszcze, żeby po kolorach można było rozpoznać, do jakiego komputera to jest przypisane. Tak sobie to wymyśliłem w taki sposób. Amiga ma czerwony kolor, bo Boing Ball, oczywiście jasna sprawa. Atari ma taki jaśniejszy czerwony kolor, bo Atari ten napis był na czerwonym kolorze, tak mi się skomponowało. No bo jaki inny kolor do Atari pasuje? Czarny? Słabo, nie? Bo węgiel nie. Czerwony kolor, Sega ma oczywiście niebieski kolor. Jaki kolor ma Super Nintendo? Nie wiem, coś tam skomponowałem, chyba użyłem do tego kolory obudowy z Super Nintendo. Tak jakoś to wygląda chyba. Do Commodorka użyłem, tego jeszcze nie widzieliście, bo tych miniatur jeszcze nie ma na kanale, ale użyłem kolory z tego logo Commodore, z tego chlebaka, takie tam była, taka tęcza, nie? I te kolory po prostu użyłem, tak sobie tak jakoś skomponowałem. Także tak to wygląda, także takie miniaturki zostaną zmienione. Reszta, jeżeli chodzi o resztę filmów, to nie będę tych miniaturek zmieniał, te co są, są ok, ale gameplay po prostu chciałem w ten sposób rozróżnić, bo według mnie miniaturka, będąca tak naprawdę tym oknem, layoutem do gameplayów, które używam, ten monitor, to wszystko, nie dosyć, że to bez sensu jest, to też tak jeszcze mało widoczne, nasrane, że tak powiem brzydko na tej miniaturce, a tu jest tak czysto, czytelnie i taki jest mój zamysł, także to jest taka jakby duża zmiana, jeżeli chodzi o kanał.
która już następuje. A co jeszcze nastąpi? Jaka zmiana? No planuję ruszyć z serią, która za niedługo powinna wyruszyć. Zbieram się do tego, już mam film nagrany od dawien dawna, ale czekam jeszcze na odpowiedni stosowny czas. To oczywiście nowa seria razem z Rentonem, którą zapoczątkuję. Renton wie, o co chodzi, także taki jest plan. To chyba jakoś na dniach ruszę z tym Renton, także nie wiem, czy jesteś tutaj w tym momencie, w tej mojej wypocinie, w tej mojej pogawędce, ale tak za niedługo ruszamy z tym, także zobaczymy, co z tego będzie. Także to jest duża zmiana, taka według mnie. Jest jeszcze temat do dogrania, jeżeli chodzi o obgadywanie <laughs> gazetek razem z Markusem, ale to też za jakiś czas będzie, materiał jest, ja jeszcze swojego nie nagrałem, ale Markus spoko, to wszystko będzie w swoim czasie. No i tyle, mam jeszcze materiał do nagrania z waszych retrokolekcji, bo jedna osoba mi przysłała filmiki i też muszę to dograć, muszę to zmontować. Także troszeczkę tych materiałów jeszcze jest przed nami, przede mną, przed wami. Generalnie mam nagranych na tą chwilę 10 odcinków zaplanowanych, czy 9 na przyszłość, także jest co oglądać, różne odcinki. Atari 2600 się pojawi, Atari 65XE się pojawi, z Amigi też coś mam, jakiś gameplay, pogawędkę, taka miniseria zapoczątkowana przez 3 czy 4 odcinki tej miniserii, 2 już mam nagrane, jeszcze 2 muszę dograć, <laughs> jak zwykle, ale generalnie wszystko tak do przodu jakoś się tutaj, prawda, toczy. Także takie zmiany następują tutaj na kanale. Będzie co oglądać, jakieś tam plany są i generalnie jeszcze planuję być bardziej stonowany, bardziej taki w porządku i bardziej taki spokojny i w ogóle, czyli nie zaczepiać innych osób swoimi zaczepnymi jakże tekstami, które nie są zaczepne tak naprawdę, ale no nie będę już tego robił. Z Markusem to była ostatnia taka akcja. Nie chodzi o to, że tam się uczę na błędach czy coś tam, bo to nie był błąd. Trzeba rozpoznawać, kiedy taka zaczepka jest po prostu robieniem sobie jaj, a kiedy nie, tak naprawdę. Ale generalnie, no, tak troszeczkę czasami tak wychodziło z tym różnie i tak dalej, także tego już chyba też nie będę robił, nie będę robił akcji typu konkurencja na celowniku, bo to, chociaż to było całkiem spoko. Fajnie się z tym bawię, to jest proponowanie innych kanałów, ale wydaje mi się, że mogą być osoby, które to źle odbiorą, także nie ma sensu, nie ma sensu. No i tyle, jeżeli chodzi o takie zmiany, o moje plany i tak dalej. Także troszeczkę przed nami, przede mną też trochę pracy. Mi się wydaje, że to będzie całkiem dobry rok. Takie mam przynajmniej wrażenie, takie mam plan, żeby to był dobry rok. No z live'ami ruszyłem, to też jest duża zmiana, tak, bo live'ów długo nie było, nagle się pojawiło, ale ostatnio coś mi się łącze popsuło znowu i ostatni live z Half-Life'a wyszedł średnio, bo się przycinał. Nie wiem dlaczego. Będę musiał to obczaić temat i tak dalej. Planuję w końcu dorwać ten światłowód, ale to jest temat straszny. Także zobaczymy, zobaczymy. Generalnie zmiany wszystkie, które są, są na plus. Mam nadzieję, że jesteście z nich zadowoleni. Ja jestem bardzo zadowolony. No i co? No i cały czas do przodu, cały czas do przodu lecimy dalej z tematem i działamy dalej tak długo jak się da, a jak się nie da, to się nie da, trudno, to się nie da. Ale tak długo jak się da, to działamy dalej i tyle. I bawimy się wszyscy dobrze. Dzięki Wam wszystkim, którzy tutaj jesteście na tym kanale, bo razem tworzymy tą społeczność, prawda, tutaj na tym kanale, także to jest spoko. Dla Was tworzę, dla siebie też tworzę, bo lubię to robić. Lubię się tym bawić. Mam nadzieję, że bawicie się dobrze razem ze mną. I tyle, i tyle, i tak to zostawię. No, a w tym odcinku informacyjnym to było na tyle. Kto dotrwał do końca, to brawo.
Kto nie dotrwał do końca, też brawo, wszystko jedno. Kto chciał, to obejrzał, kto nie chciał, nie obejrzał. I już. I tak to właśnie powinno wyglądać. No, także w tym odcinku było na tyle. Dzięki wszystkim za obejrzenie. Pozdrawiam Was, Penchard, i do następnego już wkrótce. Trzymajcie się. Cześć. Aha, ktoś mi napisał, że nie wkładaj palca w oko. Nie wkładam. Robię cześć. Tutaj natomiast mieszczą się wszystkie moje Ja cię kręcę, jaki to jest burdel. Co mam to schować? Popisany taki. A w tyłku. Dobrze będzie, nie będę robił porządku bez jaj, bez jaj.